Siemano, z tej strony Łysy z KursINF, a dzisiaj zrobimy sobie stronę restauracji typu fast food. Zrobimy ją przy pomocy HTML-a, CSS-a i JavaScripta, więc jeżeli przez egzamin inf.03, to oglądaj cały odcinek, bo wszystko, co tutaj przerobimy, przyda ci się na egzaminie. Dobra, mamy już otwartego VS Code'a, więc stwórzmy sobie naszą stronkę. Niech się nazywa po prostu tak jak zawsze na egzaminie prawie index.html. No i żeby nie musieli pisać tej całej struktury, po prostu piszemy sobie wykrzyknik i mamy już wszystko stworzone. Dajmy sobie tutaj tytuł naszej strony, niech to będzie fast food. Dobra, to mamy. Teraz zróbmy sobie jakiś ładny baner na naszej stronie, czyli taki główny pasek na samej górze. Czyli dajemy sobie header i tutaj dajmy sobie w H1 witamy w naszej restauracji. Dobra. To będziemy mieli zrobione. Teraz przechodzimy do całego ciała strony. Będą tam się po prostu wyświetlić, tak jak widzicie na miniaturce, takie trzy paski, trzy paski i trzy paski jedzenia, jakiego mamy na naszej stronie. No a później przejdziemy już do JavaScripta, żeby to wszystko działało. Więc tworzymy sobie teraz tutaj znacznik main i tworzymy sobie pierwszą sekcję. Dobra, to co, tworzymy pierwszy bloczek, czyli robimy sobie image. Tutaj dajemy źródło, czyli source, wpisujemy sobie to pierwsze, niech to będzie ten burger. No i tekst alternatywny też dajemy sobie po prostu burger. Poniżej dajemy sobie paragraf z ceną, czyli dajemy sobie cena 15 zł. Dobra. I później przyda nam się takie coś jak plus i minus, żebyśmy mogli sobie po prostu manipulować ilością zamówionego jedzenia, tak jak to macie w McDonaldzie na tych właśnie, jak to się nazywa?
A few moments later.
Na tych właśnie kioskach, już sobie przypomniałem, tak, to są kioski, więc zróbmy sobie takie po prostu, żeby móc manipulować ilością. Zaraz Wam pokażę, o co mi w ogóle chodzi. Więc stwórzmy sobie po prostu jakiś tutaj kontener, nazwijmy mu tutaj, nie wiem, dajmy sobie, może nie ID, a dajmy klasę, bo będziemy mieli ich aż 9, czyli dajmy sobie klasę kontener, myślnik, ilość. Dobra. I tutaj będziemy potrzebować minusa, będziemy potrzebować aktualną ilość i plusa. Więc stwórzmy sobie najpierw przycisk od minusa i dajmy mu tu po prostu minus. Teraz przyda nam się jeszcze paragraf, który będzie po prostu przechowywał ilość i dajmy sobie ilość, a tutaj dajmy sobie taki znacznik jak span. I teraz dzięki temu spanowi będziemy mogli sobie edytować tą ilość i ją wygodnie pobierać. Czyli dajmy sobie tutaj docelowo najpierw jest 0, potem będzie to się zwiększało w zależności od plusa i minusa. No i mamy minus, to jeszcze potrzebujemy oczywiście plus.
Mamy już naszą stronę, jak widzicie, mamy tego burgera, mamy tutaj cena 15 zł, tutaj mamy plus minus, to będzie dopiero w JavaScriptie uruchomione, że jak będziemy klikać, będzie rosnąć albo maleć, więc teraz zróbmy sobie wszystkie 9 sekcji z obrazkami, żeby było ich aż 9 na naszej stronie. Więc ja Wam teraz po prostu to przyspieszę i zrobię te 9 sekcji tutaj na szybciocha, a później już zaczniemy sobie to stylizować w CSS. Wszystkie 9 mamy już zrobione, teraz zobaczymy, jak to wygląda na stronce. Dobra, no mamy wszystkie tutaj burgera, cola, frytki, kebab, lody, nuggetsy, pizzę, szejka i zapiekankę. Teraz po prostu będziemy potrzebować to jeszcze ładnie ułożyć i dodajmy jeszcze jakąś stopkę na koniec strony i będzie wszystko śmigać. Dobra, czyli przyda nam się jakiś główny przycisk od zamówienia, więc zróbmy sobie po prostu button, dajmy mu tutaj zamów. Później sobie w JavaScriptie dodamy te onkliki i te resztę rzeczy. No i jeszcze stopka. I w stopce dajmy sobie tak, koszt zamówienia wynosi. I tu zróbmy sobie po prostu pusty paragraf, w którym będziemy wyświetlać ten koszt. Więc teraz tworzymy CSS, a dajmy sobie tutaj style.css. Musimy je oczywiście podlinkować do góry, więc sobie tutaj podlinkowujemy, czyli piszemy sobie link. No i tutaj wybieramy naszego CSS-a. Dobra, mamy. Przechodzimy do stylowania. Co, zaczniemy od ogólników, czyli dajmy sobie jakieś tam ładne style po prostu na nasze body. Wyrównujemy tekst do środka, czyli text align center. Dajemy sobie marginesy na 0. Wybierzmy jakąś ładną czcionkę, niech to będzie na przykład Poppins. No i jeszcze jakiś kolor tła, tutaj dajemy sobie background color, ja sobie jakiś tu ładny skopiuję z palety. Dobra, tu mam ładny kolorek, może być taki, to sobie tu wyłączymy. No i co, zobaczmy, jak ta stronka wygląda po pierwszych stylach. No co, wszystko nam się wyśrodkowało ładnie, mamy już ładny kolor tła strony, tylko byśmy na wiadomo chcieli, żeby to wszystko było w takich ładnych tutaj rządkach koło siebie, a nie tak jeden pod drugim, nie? Więc to sobie w stylach będziemy musieli na pewno zrobić. Ale najpierw skupmy się tutaj na tym naszym H1, żeby on tutaj ładnie wyglądał, żeby się wyróżniał. Wrzucimy mu trochę inny kolor tła, inny kolor czcionki. Czyli przechodzimy do naszego headera, piszemy sobie tutaj header. No i co, dajemy mu jakieś ładne style. Dajemy sobie kolor tła, też sobie tutaj skopiuję z palety po prostu, bo tak jest mi tutaj najwygodniej.
Dobra, mamy kolor tła, który będzie pasował do koloru tła naszego ciała. Kolor czcionki dajmy sobie tutaj biały. Dajmy sobie oczywiście marginesy na 0 i dajmy sobie wysokość tego headera na 150 pikseli. I od razu w headerze jeszcze zmienimy sobie ten nasz H1. Ustawimy mu odstępy między literkami, czyli to jest właśnie letter spacing na 4 piksele. Ustawimy sobie jeszcze word spacing na 8 pikseli. Dajmy sobie jeszcze rozmiar czcionki na 400%, czyli to będzie w miarę duża czcionka. Dajmy sobie marginesy na 0, no i dajmy sobie jeszcze padding na 25 pikseli. I teraz zobaczcie, jak się prezentuje nasz główny baner strony. Jak widzicie, już mamy piękny baner witający na naszej witrynie. Zobaczcie, letter spacing spowodowało to, że tutaj mamy takie większe przerwy pomiędzy literkami, a word spacing spowodowało to, że mamy jeszcze większe przerwy pomiędzy naszymi wyrazami. Teraz przydałoby się nam wystylować te sekcje, w których znajdują się te wszystkie właśnie produkty. Dobra, teraz przechodzimy do stylizowania sekcji, czyli piszemy sobie section i zaczniemy od szerokości. Ustawmy sobie szerokość na 25% i ustawimy sobie marginesy wewnętrzne, czyli padding na 1 piksel. Bo ważna rzecz, właśnie uczniowie często mylą padding z marginem. Margin to jest margines zewnętrzny, a padding to jest margines wewnętrzny. I teraz też kolejna rzecz, często uczniowie tego nie umieją. Ustawimy sobie obramowanie, czyli piszemy sobie border, dajmy sobie na przykład na 5 pikseli, linią kreskowaną, czyli to jest dashed. No i kolorek tu sobie tutaj właśnie skopiujemy z naszego headera, żeby to ładnie tutaj pasowało. Dobra. I teraz chcemy jeszcze dać im margin na 50 pikseli. I teraz najważniejszy styl, żeby one ustawiły się koło siebie. Czyli to musimy dać sobie display i dajmy takie coś jak inline block. Zaraz Wam to na stronie zaprezentuję, jak to wygląda. Jeszcze tylko sobie zaokrąglimy rogi. Robimy to za pomocą border radius i tu dajmy sobie na 15 pikseli. No i przechodzimy do strony, żebyście zobaczyli, co się zmieniło na naszej stronie. Jak widzicie, wszystko już się nam ładnie tutaj układa na stronie. Teraz tylko musimy sobie edytować te przyciski, żeby tutaj to ładnie się układało, żeby te trzy były w jednej linijce. I musimy jeszcze trochę te obrazki, myślę, zmniejszyć, bo są troszeczkę za duże. Więc wejdźmy sobie teraz w image i po prostu ustawmy sobie tutaj szerokość na 250 pikseli i wysokość na automatycznie ustawioną przez przeglądarkę, czyli piszemy sobie height i po prostu piszemy auto. I tutaj te obrazki trochę lepiej będą wyglądać na stronie. Teraz zajmiemy się tymi plus i minus.
Teraz, żeby ułożyć te plus i minus ładnie, mamy tutaj, zobaczcie, ten div class container ilość, gdzie robiliśmy HTML-a. Tutaj daliśmy taką ładną klasę container ilość i teraz się do niej odwołamy w CSS-ie i ułożymy sobie właśnie te bloczki tak, żeby były koło siebie w jednej linijce. Żeby odwołać się do klasy, to dajemy kropeczkę i piszemy sobie container myślnik ilość. Dobra. I teraz, żeby ładnie ustawić na stronie, wpisujemy sobie tutaj display flex, align items center i dajmy sobie jeszcze justify content center i dajmy sobie przerwę pomiędzy nimi, czyli gap, dajmy na 15 pikseli i zobaczcie, jak teraz ładnie ustawiły nam się te przyciski. Jak widzicie, te przyciski już są w jednej linijce, teraz wystarczy je ładnie wystylizować, żeby nie były takie szarobure, tylko żeby pasowały do estetyki naszej strony. Więc żeby móc je wystylizować, musimy dać im wszystkie klasy, więc znowu przyspieszę i ja dam wszystkim tym plusom i minusy te same klasy, żeby móc je ładnie wystylizować. Dobra, nadałem wszystkim klasy po prostu plus, minus i teraz odwołam się do nich w CSS-ie. Czyli dajemy sobie tutaj kropka, plus, minus. Oj, zjadłem literkę S. Dobra, plus, minus. Teraz się wszystko zgadza. No i ustawiamy te przyciski po prostu po swojemu. Ja dam sobie tutaj tak szerokość na 40 pikseli. Dajmy sobie też wysokość na 40 pikseli, żeby one były takie fajne, kwadratowe. Ustawmy sobie teraz kolor tła taki, co mamy w headerze, czyli to jest background color i tutaj mi już podpowiada, że to jest ten. Dobra, to mamy. Kolor czcionki dajmy sobie taki, co w całej stronie, czyli to będzie ten. Dajmy sobie brak obramowania, żeby go w ogóle nie było, czyli dajemy sobie border i piszemy po prostu none. Dajmy sobie teraz rozmiar czcionki jeszcze na 25 pikseli. No i to tyle na te przyciski plus minus. Zobaczmy, jak one teraz wyglądają. No i co? Te przyciski myślę, że wyglądają ładnie. Fajnie by było teraz, że jak się na nie najedzie, to one zmieniają ładnie barwy. Takie wiecie, na trochę ciemniejsze na przykład. Więc ustawimy to sobie w CSS za pomocą hover. Teraz sobie ustawiamy ten hover, czyli piszemy sobie po prostu plus minus dwukropek hover i tutaj dajemy sobie background color. Dajmy sobie ten i to tylko trochę musimy edytować, żeby był po prostu ciemniejszy. No i dobra, będzie trochę ciemniejszy i tutaj jeszcze wpisujemy sobie takie coś jak transition, przepraszam, na pół sekundy dajmy. I zobaczycie teraz, o co z tym chodziło. Jak widzicie już na naszej stronie, jak najeżdżamy, to zmienia się trochę kolor i jest takie przejście, że nie zmienia się od razu, tylko się robi takie właśnie przejście, czyli płynnie ten przycisk zmienia kolor. Teraz wystylizujemy sobie naszą stopkę, czyli dajemy sobie po prostu footer i tutaj dajemy sobie tak, background color dajmy sobie na ten sam, co jest właśnie w headerze. Dajmy sobie jeszcze kolor czcionki na biały. Ustawiamy oczywiście marginesy na 0. Ustawiamy sobie szerokość tego na 100 pikseli i ustawmy sobie rozmiar czcionki tutaj, oj, nie font, tylko font myślnik size i ustawimy sobie to na 20 pikseli. Dobra, mamy zrobionego footera. Jedynie czego nam teraz brakuje, to jeszcze zmodyfikować sobie ten przycisk zamów. Więc żeby móc go zmodyfikować, dajmy sobie tutaj ID, dajmy sobie zamów. I żeby się odwołać do ID, to dajemy sobie teraz hashtag i piszemy to ID, czyli zamów. Dobra. I ustawmy sobie szerokość tego przycisku na 300 pikseli. Ustawmy sobie kolor tła jeszcze tutaj na ten biały. Ustawmy sobie kolor czcionki na ten czerwony tutaj, co żeśmy sobie wcześniej go z palety pobrali. I ustawmy sobie jeszcze obramowanie tego tutaj na 2 piksele, żeby było linią kropkowaną, po prostu kropkami w sumie, nie linią kropkowaną, a kropkami, czyli dotted. No i ustawmy sobie ten kolor właśnie, co mamy, kolor czcionki. Dobra, to mamy. Teraz chcemy sobie po prostu ładnie zaokrąglić rogi, czyli dajmy sobie border radius, dajmy sobie też na 15 pikseli. No i dajmy jeszcze sobie padding też na 15 pikseli. Dobra, to mamy, zobaczcie, jest już ten ładny przycisk. Teraz by też się przydało zrobić na nim ładny hover, że jak się najedzie, no to zmienia kolory na przeciwne. No i żeby to zrobić, to po prostu sobie piszemy hashtag zamów, dwukropek, hover. No i co? Ustawiamy kolor tła na czerwony, a kolor czcionki na biały. OK. I jeszcze potrzebujemy zmienić nasze obramowanie, czyli to będzie border. Dajmy sobie tak na 2 piksele, border, dajmy sobie 2 piksele, dotted i ten kolor, że będzie to był ten przeciwny, czyli skopiujemy sobie z tej właśnie czcionki. Dobra. I jeszcze musimy tutaj ustalić to transition, żeby po prostu ładnie, płynnie się zmieniało. Dajmy sobie to transition na 1 sekundę. I co? Przechodzimy do strony, a później już przechodzimy do JavaScripta. Tak się prezentuje nasza strona. Mamy wszystko już ładnie zrobione. Tutaj jak najedziemy, zmienia się ładnie, płynnie przycisk zamów. Teraz potrzebujemy dodać w JavaScriptie takie coś, że jak tutaj będziemy naciskać plusik, to będzie rosło, jak minusik, to będzie maleć, a jak tu klikniemy zamów, to się wyświetli cały koszt zamówienia. Chciałem zaprosić Cię na stronę kursinf.pl, gdzie za darmo możesz pobierać arkusze do egzaminów INF02, INF03 i INF04. Możesz również przerabiać sobie pytanka z teorii, które będą na egzaminie oraz możesz zaopatrzyć się w nasz kurs, który przygotowuje Cię właśnie do tych egzaminów, żebyś zdał z świetnym wynikiem. No i ważna sprawa, jeżeli potrzebujesz indywidualnego podejścia, mamy też korki, więc możesz zapisać się na korki poprzez tutaj właśnie formularz na naszej stronie. No i zapraszamy Cię na naszego Discorda. A teraz wracamy do odcinka. Teraz, żeby móc zacząć pisać JavaScripta, po prostu sobie tutaj piszemy script I piszemy sobie function. I teraz jak ta funkcja się ma nazywać? Tutaj musimy sobie zdefiniować onClick, czyli jak naciśniemy ten przycisk, to się uruchomi ta funkcja. Czyli piszemy sobie onClick. No i tutaj niech ta funkcja też się nazywa po prostu zamów. I pamiętamy, ważna sprawa, za tą funkcją zamów tutaj musimy postawić właśnie takie nawiasiki. Czyli piszemy sobie zamów. Następną funkcją, jaką będziemy potrzebować, to będzie funkcja odpowiedzialna za te tutaj przyciski plus i minus. Więc zróbmy sobie to najpierw w burgerze, potem resztę przekopiujemy sobie do innych. Czyli dajmy sobie na przykład onClick i dajmy sobie koszyk. I tutaj już ta funkcja będzie miała parametry. Pierwszym parametrem, jaki będzie, będzie to, czy jest to plus, czy minus. W tym przypadku jest to minus, czyli dajmy sobie po prostu minus 1. A drugim parametrem to będzie wartość od 1 do 9. I to będzie numer po prostu, która to jest sekcja, bo tu jest pierwsza sekcja, druga, trzecia, czwarta, piąta, czyli to jest pierwsza sekcja. I to samo zrobimy sobie na naszym plusiku tutaj, tylko podmienimy tą wartość minus 1 na 1. Więc tutaj będziemy mieli drugą funkcję, napiszmy sobie function, ona miała koszyk i tutaj będzie przyjmowała dwa parametry. Pierwszy niech się nazywa na przykład x, a drugi dajmy sobie po prostu produkt, żebyśmy wiedzieli, który to jest numer produktu. Potrzebujemy zmiennej, która będzie przechowywać po prostu wartość tego licznika właśnie od naszego burgera. To dajmy sobie let licznik, jeszcze raz, licznik burger i dajmy po prostu sobie 0. I musimy sobie oczywiście tutaj jeszcze dać ID. O, tutaj w tym miejscu, w tym spanie tutaj dajmy sobie po prostu ID, ilość burger i też ją sobie oczywiście pobierzmy za pomocą document getElementById. Czyli dajmy sobie let, a tam ja ilość burger równa się document.getElementById, żebyśmy mogli sobie nią oczywiście manipulować. I dajmy sobie tu ilość burger. Dobra, to mamy. Teraz chcemy zrobić sobie, że jak będziemy klikać minus, to będzie maleć, a jak będziemy klikać plus, to będzie rosnąć. Licznik burger równa się licznik burger plus x, bo ten x przyjmuje wartości albo minus 1, albo 1. I on będzie albo malał, albo rósł, w zależności, który przycisk wklikniemy. I teraz wystarczy, że napiszemy sobie to na stronie i dajmy sobie po prostu ilość burger.innerHTML i niech ona się równa po prostu licznik burger i zobaczmy, jak to na stronie wygląda. Dobra, już jesteśmy na naszej stronie i teraz zobaczcie, jak klikamy plusik, to rośnie ilość burgerów, jak klikamy minus, to maleje. Tylko jest jeden problem.
No, można wybrać ilość burgera na minusie. No i to jest błąd, więc musimy sobie to tutaj zmienić w naszej funkcji, że max, minimalna wartość to jest 0. Zrobimy to za pomocą ifa, że po prostu jeżeli ilość jest mniejsza od 0, to wraca nam na 0 po prostu. Czyli teraz musimy sobie zrobić po prostu if. I dajmy sobie tutaj warunek licznik burger i teraz dajemy sobie, że jest po prostu mniejszy 0, to dajmy sobie, że on znowu musi wrócić do 0. I to nam będzie działać już. Teraz ważna sprawa, musimy wykorzystać sobie jeszcze ten produkt. O co z tym produktem chodzi? Zrobimy to sobie po prostu wszystko w jednej funkcji. Czyli zróbmy sobie, że jeżeli produkt jest równy 1, to to wszystko się właśnie będzie działo tutaj w tym pierwszym. I teraz tutaj mamy wszystko w tym jednym i musimy zrobić teraz każdą funkcję, wszystkie te lety do wszystkich następnych 9 produktów, więc Wam też tutaj to przyspieszę pewnie i sobie to wszystko przelecimy. Tutaj Wam jeszcze chcę pokazać tylko jedną rzecz. Zobaczcie, że tutaj mamy już drugi produkt, więc ten drugi, czyli ten numer produktu zmienia się o to jeden wyżej, tak? Tutaj we frytkach już jak sobie przekopiuję, to po prostu zmienię sobie tą wartość tutaj na 3, a tutaj też sobie oczywiście, nie w tym miejscu, tutaj w tym, zmienię również na 3. I tak będzie rosło aż do 9. Dobra, każdemu już ustawiłem funkcję z odpowiednimi parametrami, jak widzicie tutaj. Teraz wystarczy to tutaj sobie zdefiniować w tej naszej funkcji, czyli zróbmy sobie po prostu if produkt i tak do 9 to samo będę musiał tutaj zrobić. Później te wartości oczywiście będę musiał jeszcze podmienić. Jak mamy teraz, zobaczcie, ten licznik burger 0 i ilość burger, to musimy to samo zrobić z każdą sekcją z osobna. Czyli znowu muszę każdemu nadać ID, czyli ilość kola, ilość frytki, ilość ten i to tutaj wszystko podmienić, więc znowu Wam pewnie trochę przyspieszę. No i co? I lecimy. Mam Stworzone 9 letów, każdy odpowiada za osobny licznik od osobnego żarcia. Teraz potrzebuję 9 takich letów, które odpowiadają za te spany tutaj, żeby móc je edytować. Więc zacznijmy po prostu od dawania klasy każdemu spanowi. Dajmy sobie tutaj ID i to będzie po prostu ilość cola. I to samo tutaj z każdym, tu będzie ilość. I teraz tutaj po prostu wszystko sobie musimy zrobić tak 9 razy, sobie tutaj zrobię 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No i muszę sobie to podmienić. Dobra, i jak już to mamy tutaj pobrane wszystko, to teraz wystarczy, że po prostu podmienimy tutaj te dane, że jeżeli produkt 2, 3, 4, 5 i tutaj musimy sobie podmienić te wszystkie wartości, więc znowu zabieram się za to, a Wam wrzucam znowu lekkie przyspieszenie. Trochę mi to zajęło, ale skończyłem. No widzicie, trochę duża jest ta strona rozbudowana. Może za dużo tych produktów wymyśliłem jak na pierwszy odcinek, ale to nic. Sprawdźmy teraz, czy po prostu wszystko działa, czy gdzieś się nie pomyliłem przy wklejaniu i czy wszystko będzie działać. Dobra, lecimy z burgerem. Nie maleje, tu rośnie, leci. Dobra. Z kolką. Tu git. Dobra. Frytki. Pyk. Dobra. Kebab. Działa. Lody. Działają. Nuggetsy. Działają. Pizka. Działa. Lody. Działają. No i zapiekanka działa, czyli wszystko śmiga. Teraz przechodzimy do tej właśnie drugiej funkcji od zamówienia, czyli że jak klikniemy tutaj zamów, to podlicza wszystkie te ilości, mnoży razy tą cenę i wyświetla koszt zamówienia. Czyli teraz w tej naszej funkcji chcemy po prostu sobie pobrać wszystkie wartości tutaj z tych spanów, tutaj co tu one będą się zmieniać. I więc żeby to zrobić, tu sobie wszystko przekopiuję, tak będzie myślę najszybciej. I normalnie, gdybyśmy pobierali to z pola edycyjnego, to byśmy tutaj dopisali sobie .value. Ale to nie jest pole edycyjne, widzicie? To jest zwykłe pole, to nie jest żaden input. Więc żeby to pobrać, musimy po prostu tutaj napisać inner HTML i w ten sposób sobie pobierzemy wszystkie te wartości z tych wszystkich pól typu span.
I mamy już wszystkie wartości pobrane. Teraz wystarczy je pomnożyć razy odpowiednią cenę i wyświetlić tutaj w tym polu wynik. Więc żeby je wyświetlić, musimy też je pobrać. Czyli dajmy sobie tutaj pole po prostu ID wynik koszt, na przykład wynik koszt i też je sobie tutaj po prostu pobierzmy, czyli let wynik koszt, oj, dajmy też sobie tu wynik koszt, dobra, będzie lepiej to wyglądać i dajmy sobie document.getElementById i tutaj ID to będzie wynik koszt. OK. Będziemy potrzebować jeszcze zmiennej cena, więc dajmy po prostu sobie let cena, niech ona początkowo będzie równa 0. I teraz po prostu zróbmy sobie cena równa się i to będzie tak, ilość burger razy. I teraz ile kosztował burger na naszej stronie musimy sprawdzić. Burger kosztował 15 zł. Dobra, czyli let tutaj razy 15 plus. Potem mamy kolę, czyli ilość kola razy, ona chyba była za 9, zaraz sprawdzę. Za 5, dobra, no mi się myli. Więc tak teraz wszystko po kolei trzeba zrobić, więc znowu pewnie przyspieszam i lecę z tematem. Dobra, mamy tą cenę już zmienioną, wszystko pomnożone, wszystko dodane i teraz chcemy to po prostu wypisać w tym polu wynik koszt, to jest tutaj ten nasz pusty paragraf i żeby to zrobić, piszemy po prostu wynik.koszt.inner HTML i tutaj piszemy równa się cena. No i teraz sprawdźmy i się okaże, czy wszystko działa. Dobra, i teraz sprawdzamy, czy działa, czyli dajmy sobie tak, burger za 15, cola jest za 5, czyli mamy 20, dajmy za 11 frytki, to mamy już 31 i dajmy sobie lody, to będzie 38. No i się zgadza, tylko tutaj fajnie jakby były złotówki, czyli dopiszmy sobie jeszcze w wizualce, że tu będzie zły na koniec. I żeby to zrobić, po prostu musimy sobie tutaj napisać złotówki i żeby to ładnie połączyć zmienną z tekstem, dajemy sobie tutaj plusik, jak widzicie nic się nie podkreśla, wszystko działa. No i sprawdzamy teraz, jak wygląda nasza strona. No i dajmy sobie burgera, kolkę, frytki, dajmy sobie jeszcze nuggetsy, kebaba, zamów. Koszt zamówienia wynosi 98 zł. Jeżeli Ci się podobało, to zostaw łapkę, komentarz i subskrypcję i wbijaj na stronę kursinf.pl i dołącz do naszych uczniów.